No myślę, że nie udało się. Myślę, że e, zapracowaliśmy na to przez e, cały sezon. E, dzisiaj w naszej grze bardzo dużo dojrzałości, cierpliwości. Nie irytowaliśmy się na to, że nie mamy piłki, mimo że graliśmy u siebie i oczywiście chcieliśmy strzelać e, bramki, cieszyć naszych kibiców dobrą grą. Musieliśmy dzisiaj cierpieć w defensywie. No i myślę, że to, tą dojrzałość, cierpliwość przekuliśmy e, w zwycięstwo i, i, i dlatego jesteśmy w tym finale. No tak, byliśmy w miarę przygotowani na to, co, co robi przeciwnik, także dość dobrze rozczytaliśmy grę pięć na cztery. Półfinały już za nami, teraz dwa dni wolnego i od środy skupiamy się na meczach z rekordem, na finale. To właśnie na ten moment czekaliśmy przez cały sezon i, i znowu chcemy zdobyć mistrzostwo.
No tak, no ten pierwszy mecz w Lesznie nam kompletnie nie wyszedł. Wczoraj i dzisiaj już zupełnie inaczej to wyglądało, tak, wczoraj e, pewne zwycięstwo, dzisiaj e, można powiedzieć, że też tak, przeciwnik niby tam jeden zero do przerwy, ale w sumie wycofał szybko tego bramkarza, próbował nam e, zagrozić gdzieś tam na pewno parę, parę strzałów, ale to bardziej z dystansu niż gdzieś tam wypracowanych e, sytuacji w tym, w tej przewadze. Znaczy no to tak, mieliśmy analizę, oczywiście przeanalizowaliśmy przeciwnika, tak, wiedzieliśmy, że mogą dosyć właśnie szybko wycofać ze względu na gdzieś tam braki kadrowe, tak, wiemy, że mają problemy gdzieś tam swoje, ale byliśmy na to przygotowani yy, i myślę, że gdzieś tam w międzyczasie, w trakcie meczu gdzieś tam też sobie jakieś korekty wprowadzaliśmy i z każdą minutą lepiej to wyglądało.
Po pierwsze gratuluję Lubawie awansu do finału. Życzę powodzenia w walce o mistrzostwo. Widocznie w tym dwumeczu te wyniki na to wskazują, że to drużyna gospodarzy zasłużyła na to, żeby tam się znaleźć. Ja na pewno po dzisiejszym meczu, szczególnie zespołu swojego, nie muszę się wstydzić. Zagraliśmy przyzwoicie, mieliśmy plan na ten mecz. Oczywiście nie ustrzegliśmy się błędów. Mm. Szkoda jednego, że nie udało mi się wycofywać bramkarza przy stanie zero zero już, bo taki mieliśmy plan, a, a straciliśmy bramkę ze stałego fragmentu gry, bo to na pewno e, trochę spowodowałoby nerwowość u gospodarzy i być może trochę inne działania w defensywie. Mm, I szkoda też, że straciliśmy bramkę na, na dwa zero, gdzie nam ewidentnie należał się rzut rożny i taka konsternacja wśród moich zawodników była, nie zdążyli wrócić, bo wszyscy się spodziewali tego rzutu rożnego, poszła kontra i bramka na dwa zero, gdzie do tej pory mieliśmy naprawdę dużo sytuacji do tego, żeby doprowadzić do remisu. Później tak samo przy stanie dwa jeden. No niestety nie ustrzegliśmy się tutaj dwóch kontrataków, ale z tym trzeba się liczyć, tak? Jeżeli wycofujesz bramkarza, to masz pustą bramkę i drużyna przeciwna zawsze może tą bramkę łatwiej zdobyć, ale strzałów oddaliśmy bardzo dużo, sytuacji z przewagi stworzyliśmy sobie bardzo dużo. Widać było z biegiem czasu też, że, że tej fizyczności nam na pewno brakuje, bo, bo ta nasza kadra jest dużo węższa, ale jeszcze raz powiem, Przy tak profesjonalnym klubie, tak, taką szeroką kadrę, ja po dzisiejszym meczu naprawdę jestem dumny z chłopaków. Chcemy wyczyścić głowy, chcemy bardzo poważnie podejść do meczu o brąz. <laughs> No jest analogia do tamtego sezonu, rekord z Lubawą o pierwsze, my z Piastem o trzecie. Na pewno jest krok w przód, bo bardziej się postawiliśmy w półfinale, ale teraz chcemy bardziej się postawić w meczu o trzecie miejsce i na pewno, na pewno zrobimy wszystko, żeby ten upragniony medal zdobyć. Mówię, to jest sport, może być różnie, ale my na pewno wyczyścimy głowy i determinacja będzie na pewno po naszej stronie do tego, żeby, żeby zagrać dobrze w meczu o brąz.
Tak, myślę, że zagraliśmy dobry mecz. Myślę, że zagraliśmy dobry mecz. Walczyliśmy jak równy z równym z drużyną z Lubawy. Wynik cztery jeden myślę, że nie odzwierciedla do końca przebiegu spotkania. Mieliśmy też swoje sytuacje, niestety ich nie wykorzystaliśmy. No i przygotowujemy się do walki o trzecie miejsce z Piastem i chciałbym jeszcze przekazać gratulacje dla drużyny z Lubawy.